Just text, I know it's a talk.
Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Jak widzicie...
To jest znowu vlog? To jest vlogmas.
Oczywiście, że tak. A co ty myślisz? A, vlogmas. Ehm, mamy dzisiaj vloga remontowego, jedziemy wybierać, e, wybierać, już kupować tak naprawdę podłogę e, na dół, czyli te płytki i panele, płytki drewnopodobne oraz panele. Ehm, bo już mamy wybrane w ostatnim vlogu remontowym, mogliście widzieć to, więc fajnie. A teraz znajdujemy się w naszej łazience u góry. I jak widzicie, sporo się tu zadziało, tak naprawdę przedwczoraj nagrywałam i tu jeszcze było pusto. A teraz, jak już widzicie, pojawiły się płytki, więc już jest robota. Widzicie teraz naszą koncepcję, jaką mieliśmy na tę łazienkę. Więc tu mamy ciemne płytki, tutaj będą te płytki jasne, takie jak tutaj. Tu mamy... Halo, panie operatorze. Panie operatorze, zapraszam tutaj. Tu jest wnęka, gdzie będzie kwiatek y, typ bluszcz z puszczonymi y, na dół liśćmi. No i tutaj będzie też podświetlenie. Tutaj będzie zachodzić płytka, więc będzie to przepięknie odbijało światło. No i jest sztos. I tutaj jeszcze po tej stronie może pokażmy. Tutaj też są już ułożone płytki, także mamy naszą przepiękną, jasną łazienkę z takim y, ciemniejszym elementem, wstawką. Podoba Ci się? Łazienka? Podoba Ci się? Glorusia, tu będzie wanna, tu będziemy robić plusk, plusk. Tutaj, wiesz? Tak? Będziemy robić tak plusk, plusk, plusk? Tak? Plusk, plusk, plusk w wannie będziemy robić?
Dobra, chodź, jedźmy.
No, jedziemy.
Hate the fact that we lost touch. Ayy, the Uber pulling up on call. Tell me, is you trying to fall through? I'ma leave it up to you. What you wanna do? Look, I'm trying to spend this time with you. Know we overdue. What you doing right now? Right now. Baby, won't you swing my way? It's been a day and I've been thinking out loud. I know I want you. Long time since the last time. Got a tab we could run up. Knew you from the way, now we grown.
Powiem tak pięknie, pierwsze miejsce na naszej dzisiejszej mapie to są drzwi. Drzwi do domu wewnętrzne oraz zdecydowaliśmy się również, że wymieniamy drzwi zewnętrzne, no bo one w środku w domu nie będą nam po prostu pasowały, bo one są w takim ciemnym, w ciemnym brązie. Jak z zewnątrz wygląda to jeszcze dobrze do tej cegły klinkierowej, no to jednak w środku fajnie było, żeby te drzwi były białe. No i zresztą
Ale będą też grubsze, to cieplejsze, nie?
tak, o, nie wiem czy było słychać, mam nadzieję, że tak, że grubsze i cieplejsze będą drzwi. No i wzięliśmy sobie y, próbki, ponieważ y, mamy,
Kontrola prędkości.
jakby to powiedzieć, nie jesteśmy do końca pewni, jakie mamy ramy okien, w jakim kolorze. Wojtek jest przekonany, że jest to mahoń, ewentualnie tik, a ja jestem y, tego zdania, że jest to orzech. Także y, pożyczyliśmy sobie próbki z, ze sklepu Bogdański.
I dopasujemy, zobaczymy, kto ma rację. Ja w ogóle się śmiałam do Wojtka, bo strasznie nam się podoba, strasznie, strasznie nam się podoba taka...
To nie jest orzech, orzech jest za ciemny.
To poczekaj, poczekaj. Strasznie, strasznie podoba nam się opcja tego przycisku takiego, wiecie, wchodzenia za pomocą odcisku palca. Ale to jest to cholernie drogie, bo ile to kosztuje? siedem tysięcy.
No, w cenie drzwi. Po z osiem tysięcy.
No. Tak, więc jest to drogie, więc na pewno nie na ten dom. Ale... Ym... Śmieję się do Wojtka tak, Wojtek, mówmy się, jak się okaże, że to jest mahoń i że... Nie, jak się okaże, że nie masz racji, że to nie jest mahoń, to robimy ten przycisk. Oczywiście to było...
Ja powiedziałem, że to jest tik.
No, a później zmieniłeś. No, bo troszeczkę się posrałeś w gacie, taka jest prawda.
<laughs> No bo nie widziałem tika. Nie widziałem tika.
Yy, nie, no to jest oczywiście dla jaj, nie zrobimy tego przycisku, to jest jeszcze, no jeszcze nie, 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 nie na ten dom, nie. Ale dobra, co miałam mówić, także lecimy to teraz przymierzyć. Jeżeli chodzi o drzwi wewnętrzne do domu, to mamy wybrane, wybraliśmy drzwi Porta. Yy, jak będziemy...
Focus.
Porta Focus, dokładnie.
Premium.
Yy, Porta Focus Premium, białe z takim czarnym przeszkleniem.
Porta. Porta Focus Premium.
One się nazywają...
Porta Focus Premium. To jest Porta Focus Premium.
Porta Focus... Ja powiedziałam Focus?
<laughs> Porta Focus, no.
Forta...
Porta.
Porta... Porta Focus Premium, tak? To są takie białe drzwi z czarnym przeszkleniem wąskim. Dobra, jestem już i przymierzamy. Więc, mój drogi, mahoń! Mahoń! Gdzie? Mahoń odpada. Tik odpada. Mamy jeszcze orzech, ale orzech wychodzi dosyć ciemno. I proszę bardzo, okazuje się, że dąb bagienny chyba pasuje najlepiej, ale zaraz Wojtek podejdzie i jeszcze sobie zobaczy, jak to jemu siedzi, ale wydaje mi się, że ten dąb bagienny będzie ideolo. Patrzcie, jaki kombinator, jak dopasowuje. Jak ja się zastanawia, o co chodzi.
Dom bagienny.
No, no nie?
No.
Patrz, nikt nie miał racji, piona.
Czyli ta pani nam kupuje? <laughs> Tak. Trzymaj, dobra, jedziemy.
Jak już wspomniałam o drzwiach wewnętrznych, jakie wybraliśmy, to pokażę Wam jeszcze, na jakie drzwi zewnętrzne się zdecydowaliśmy. Więc wybraliśmy drzwi marki Dorsey, konkretnie te modele z nowoczesnych i zdecydowaliśmy się na model Murano, czyli to jest ten, który tutaj widzicie z dwoma przeszkleniami. Będzie on w kolorze dąb bagienny, jak zresztą widzieliście, jak porównywaliśmy te próbki. No i ten uchwyt oraz zamki będą w kolorze czarnym. Mamy tutaj nasz panel, czyli e, dom Smoky Hill i do niego przyszliśmy sobie tam jeszcze zobaczyć właśnie tą płytkę, na którą ostatnio patrzyliśmy i to jest, możesz puścić, to jest Ruslan Naturale. Ta płytka jest jeszcze tutaj w tym miejscu.
Generalnie W takim kolorystycznie, no to to fajnie współgra, nawet pod kątem słojów, no jest troszkę ciemniejszy, no.
Dobra, weź ten. Fajnie, bo podłogę mamy już wybraną. E, jeszcze Wam pokażę, jak wygląda ten e, panel dom Smoky Hill, bo ten, który my mamy teraz e, ze sobą, jest taki dosyć jasny. I tak się nawet zdziwiłam, kurde, taki jasny się wydaje. Mało jest tych takich, um, tych właśnie takich opalonych fragmentów. I tutaj we vlogu widać jeszcze, jak właśnie ten panel wygląda. Wojtek mówi, no wszystko zależy od tego, jaki, jaką mamy płytkę, tak? Ty, no, jaki, jaki jest panel.
I panel.
Tak samo jak wybraliśmy teraz właśnie płytki do łazienki i patrzyliśmy na taką płytkę, która była praktycznie cała jasna, miała delikatne takie smugi, a jak już są te płytki ułożone, okazuje się, że mają takie trochę niektóre smugi ciemniejsze i ja tak sobie się też, kurde, to chyba nie jest ta płytka. Koniec końców okazuje, okazuje się, że jest super, bo bardzo fajnie te smugi się łączą z tymi ciemnymi płytkami, więc idealnie to się dopasowało. No ale tak Wam pokazałam, więc już fajnie, bo mamy podłogi wybrane, teraz już tylko kwestia tego zamówienia. Postanowiliśmy, że wracamy do domu, bo Glorusia jest śpiąca, zaczęła nam już bardzo marudzić.
Ale mamy wybrane fajne rzeczy, nie?
Tak, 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 jestem zadowolona.
Pozałatwiane, fajnie, fajnie.
Jestem zadowolona, bo drzwi już mamy wybrane, zewnętrzne, wewnętrzne, e, panele i płytki też, a jest to nie lada wyzwanie, żeby wybrać e, płytki drewnopodobne do paneli. To jest naprawdę nie lada wyzwanie, więc a nam się to udało. Ha! Więc naprawdę ekstra, jesteśmy super zadowoleni. Nie zasypiaj, proszę! Już dojeżdżamy. O, Tofik biegnie! O Jezu. O! <laughs> Ca- cały dzień mi dzisiaj szarpiesz te włosy. No.
Nie ma to jak bułka sucha, co? Nie ma to jak sucha bułka. A, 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 a. Tak? Proszę. No, jest twoje. Oddasz mi? Dziękuję. Zamkniemy tak, patrz. Gdzie jest? Gdzie? No gdzie jest? Tu jest, tak! Super, tu jest pusto. Do tej teraz? Tak. Gdzie jest? Tutaj, super.
Muszę wam coś pokazać, ponieważ em, dzisiaj Gloria zrobiła taki bardzo spory progres, jeżeli chodzi o chodzenie. Muszę wam pokazać, bo Wojtek nagrał filmik. Akurat po prostu w ostatnim momencie mówię, Wojtek, łap szybko za aparat, ona będzie szła. Za telefon. I proszę bardzo.
Przysięgam, że ja cię kiedyś zabiję. Skorzystałeś tylko z okazji, że nie widziałam.
Nie mam, nie tu!
Wstawaj, Wojtek, nie, nie ma czasu na spanie, wstawaj.
Nie ma. Kinga, wypiłem kawę. Potrzebuję dwadzieścia minut, bo...
Ale ja też bym chciała, może mieć dwadzieścia minut drzemki. To jest nie fair.
Miałaś dwadzieścia minut, kiedy jadłaś zupę.
Nie.
Wykorzystałeś to na jedzenie zupy i na jedzenie bułki.
Ty, przepraszam bardzo.
Co?
Ej, nie, przeginasz, Wojtek, serio.
Kinga, daj mi dwadzieścia minut, proszę cię.
Przeginasz. Ty, nie, bo ja wykorzystałam na jedzenie. Aha, czyli na człowiek się nie może spokojnie wystrać, zjeść sobie, tak, bo wykorzystałam.
dwadzieścia minut.
Nie, ja nie wierzę w to, po prostu nie wierzę.
Kinga.
Fuck you, nie ma szans.
No to co?
<laughs>
dwadzieścia minut potrzebuję.
No, ja też.
Ja ci powiem, która jest godzina.
Ale Wojtek!
Jest czternasta pięćdziesiąt dwa, piętnasta trzydzieści i wychodzę.
Halo! Ale ty nie rozumiesz, że ja też potrzebuję? Czemu myślisz tylko o sobie?
To ty uśpij dziecko, to przyjdziesz razem ze mną.
A jak ona nie będzie chciała spać?
No popatrz, idzie do spania.
<laughs> Popatrz, idzie.
No idzie.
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 A ja chciałam sobie bułkę jeszcze zjeść.
A no to jak będziesz czas marnować na bułkę, to będziesz czas marnować na bułkę.
Dziadem jesteś. Dziadem jesteś. Babcia jest? Tak, mama ma aparat. Przepraszam, to wszyscy będą ziewać. <laughs> Trochę się w domu zasiedzieliśmy. Gloria jest już na drzemce po obiadku. Ej, weź mi te rzeczy, co to jest? Co to za nieeleganckie zachowanie? A! Także jedziemy teraz, ponieważ zostawiliśmy Glorię z babcią. Jedziemy, bo jesteśmy umówieni na siedemnastą trzydzieści na terapię, bo w zeszłym tygodniu nie byliśmy na naszej wspólnej terapii, no bo nie było moich rodziców, nie mieliśmy z kim, nie mielibyśmy z kim Glorii zostawić. Więc udało się, pani psycholog napisała, że właśnie dzisiaj ma wolne miejsce. A teraz mamy godzinę, którą?
Siódmą.
szesnasta szesnaście. Ym, więc postanowiliśmy, że po prostu jeszcze wykorzystamy ten czas i, i jedziemy jeszcze coś ogarnąć ze spraw remontowych. A w ogóle nie powiedziałam wam jednej rzeczy. E, Nie pokazywałam wam nigdzie, nie relacjonowałam tego. Był ostatnio u nas wujek Wojtka, który zajmuje się meblami, robieniem mebli, ma firmę, tak? Meblarską? Jak to się mówi? Meblarską? Meblową?
Meblowniczy.
<laughs> Meblowniczą, tak. I robił nam pomiary w domu, także pomiary są już ogarnięte. Meble się będą powolutku tworzyć, a skoro robią się meble, to znaczy, że już widzicie, ten remont jest na bardzo zaawansowanym poziomie i uda się co? Vlogmas dwa tysiące dwudziesty trzeci w nowym domku! A?
No, nie wiem, nie wiem.
Ale będzie pompa! Ale będzie pompa Vlogmas!
Co robisz?
Aha. Myślałam, że ją wziąłeś! I grzebie, grzebie!
Co, co ty mi tu grzebiesz? To jest to znowu? To na jedno kopyto wszystko to samutko?
Ha, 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 ha.
If you want it, tap in. I think that I know somewhere that we could go to crash land. We could keep the pace on slow jam. Don't leave me on red. Can we go back where we first began? No plans, all we had was
Ostatnio tutaj w sypialni na budowie pokazywałam Wam moją elegancką stylizację, mój outfit, więc stwierdziłam, że dzisiaj też to zrobię. Ehm, chociaż to nie jest nic niezwykłego, jak widzicie. Ehm, mam na sobie bluzę Pelery Lala, to jest taka oversize'owa bluza, a rozmiar jest najmniejszy, chyba X X S. Dodatkowo mam takie klasyczne jeansy, nawet nie pamiętam skąd. Buty to są y, Big Star białe, torebka Pinko i taki o, dzisiaj jakiś szybki, budowlany klasyczek. Stwierdziłam, że będę kontynuować tego vloga, bo chyba w ostatnim tak słabo Wam pokazywałam wszystkiego. No i ja tak właśnie to jest moje nagrywanie. Nagram Wam coś, pokażę. Zaraz teścia walnę w łeb, bo mnie przedrzeźnia. <laughs>
No.
Brzydko to zabrzmiało, nie? Tak...
Ale super!
Nie? Nie masz, nie masz mi tego za co, że tak powiedziałam?
Dawaj.
Mogę być gwiazdą tego odcinka.
Łepy, łepetynkę cię walnę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, chodzi o to, że ostatnio Wam pokazałam i tutaj jeszcze nie było niedokończone. I tu proszę bardzo, co się zadziało. Mam już wykończoną wnękę w ciemnych płytkach. Yy, tutaj już mamy ułożone te płytki jasne. No i coś, z czego jestem bardzo zadowolona, czyli to, że jak sobie będę elegancko leżała w wannie, to mam miejsce na świeczuszkę. Tu będzie wszystko fajnie w koszyczkach poukładane. Uwielbiam to właśnie, gdy jest, yy, gdy jest wokół wanna taka półka, gdzie mamy po prostu miejsce na to wszystko i jest taka fajna przestrzeń, więc to mi się bardzo podoba. Dodatkowo wiecie, tutaj wanna, fajnie wszystko oddzielone od pralek, taka przestrzeń, kurde, normalnie, aż no, ja już bym się wykąpała. Co? A że chcesz coś powiedzieć? Wojtek, proszę.
Skarbie, zademonstruj, jak leżysz w tej wannie. W tych swoich czarnych spodenkach wyglądałabyś bajecznie.
Tak? Ale nie, słuchaj. Później zrobimy takie przejście, że tak idę, kładę się do wanny, nie? I pup, i teraz się pojawia wanna.
just text. I know it's a toss-up, toss-up, but I hate the fact that we lost touch. Lost touch. Yeah, the Uber pulling up on.
Byliśmy przed chwilą dograć temat drzwi, także mamy już drzwi zamówione, te nasze wewnętrzne oraz zewnętrzne.
Podłogi też już mamy zamówione, nie?
Tak.
Ogarnięte. A teraz lecimy jeszcze do Rameksu wybrać fugę do, do łazienek naszych, do tej czarnej łazienki.
Może umywalki?
Też umywalki od razu patrzymy? No wiesz co, na umywalki już...
Mamy... Znaczy trzeba zadzwonić jak mała, nie? Czy ten, czy nie chce się spać.
Tak, tak właśnie, bo nie, nie wspomniałam.
Wspomnieliśmy o dziecku.
Nie wspomniałam, zostawiliśmy dziecko, tak, moja mama zaproponowała, że i tak w kwiaciarni dzisiaj ma słaby ruch, więc jak, chce, jak chcemy, to może nam przejąć małą i sobie pozałatwiamy, także miło, miło, bo faktycznie dzisiaj Gloria miała też taki dosyć marudny dzień, więc zdecydowanie ta opcja jest super, a teraz lecimy do Rameksu.
Was raised a little different. I used to be ashamed who I was. Now I'm paid by the sentence. Taking my time with it. Baby, give me yours so I could get them butterflies trapped in your ribcage.
Porównujemy sobie właśnie fugę do jednej z płytek w naszej łazience u góry. No nie, zdecydowanie, dlatego że to jest w ogóle inny ton, to bardziej wpada w taką czekoladę, nie pasuje nam to.
Ten nie?
Ten, właśnie ten pasuje, bardziej.
No, jasny brąz.
Tak, tak, zdecydowanie tak.
A tamten jest kasztan.
Tak, nie, no jasny brąz.
Tak, zimny biały.
Albo jeszcze patrzę na tą, ale...
Czyli to jest biały, a to jest ciepły biały.
A to jest zimny biały, ciepły biały.
No to ciepły biały, to pasuje.
Ciepły biały. To ciepły biały.
Ciepły biały pasuje, bo ona jest taka beż.
<clears throat> Bo zimny biały, widzi pani jaki jest?
No.
Tak.
Zimny biały dajemy tutaj, zero zero jeden.
Wiesz, o czym się jeszcze zastanawiam? Czy my się nie uwalimy z taką fugą na podłodze?
Czemu?
Czy nie lepiej to?
Aha, w ten sposób.
Chociaż z drugiej strony tak jak się przewróci, to będzie taka jak ta.
Proste.
To będzie tak jak tu trochę.
To weźmy tą.
Dobra.
Ciepły biały, no.
Me with a text, voice note, or an emoji, waiting all day for your name on the I D.
Dobra, ciepły.
So if you want it, tap in. I think that I know somewhere that we could go to crash land, and we could keep the pace on slow jam. Don't leave me on red. Can we go back where we first began? No plans, all we had was the moment. Just text, I know it's a toss-up, but I hate the fact that we lost touch. Lost touch, yeah. The Uber pulling up on call. Tell me, is you trying to fall?
Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo jest dosyć głośno muzyka puszczona. Jesteśmy teraz w restauracji Cegielnia, wpadliśmy na szybki obiad i oczywiście polecieliśmy w klasykę, czyli przystawka przepyszna yy, krewetki. I ona nawet nie pamiętam ile kosztuje, ale dosyć jest niedroga, bo ogólnie w restauracjach no jak na przystawkę weźmiecie sobie krewetki, to wychodzą za jakieś czterdzieści coś złotych. A tutaj wychodzi ile tam było? Już nie pamiętam dokładnie ile. To ewentualnie wam tutaj napiszę. I bardzo dobre są te krewetki, tak przepysznie zrobione, takie fajne, kruche, jakkolwiek to znaczy, ale wiecie, nie są takie gumowe, przeciągnięte. Yy, a teraz co? Na danie główne wzięliśmy sobie, ja mam mak- <laughs> makaron z krewetkami, a Wojtek ma pizzę z, z czym? Z porem i
Tor. Tor gorgonzola.
z porem gorgonzolą. Przepyszna jest też ta pizza, takie fajne połączenia smaków, także wcinamy i jedziemy jeszcze tylko obczaić kominki, a potem wracamy do domu, do naszej córeczki.
Mm. Życzcie mi powodzenia, żeby ta bluza została biała, bo u mnie to różnie bywa z takimi rzeczami.
Już mamy czerwony.
Gdzie?
Właśnie tu, na samym środku. <laughs>
Zaliczone. Przyszliśmy jeszcze do Rossmanna po płyn do kąpieli i widzimy, że są kule z manufaktury Piękna. One są bardzo fajne, mocno pachną. I są takie fajne mini. Są w dobrej cenie, bo dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Co? Takie dwie bierzemy?
A.
Okej, no to lecimy płyn jeszcze. To jest najlepszy płyn do kąpieli ever i on w ogóle teraz kosztuje dziewięć pięćdziesiąt bez promocji, ale
Nie wierzę. Kinga powiedziała dziewięć pięćdziesiąt, a nie dziewięć czterdzieści dziewięć.
dziewięć, o przepraszam, dziewięć czterdzieści dziewięć, ale wy, bo i tak wydaje mi się, że on kiedyś był tańszy.
I dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Ja nie wiem, czego ja go kiedyś po cztery albo pięć złotych nie kupowałam. Naprawdę.
Mm, jej.
Przy okazji pokaż, jak wyglądasz. Nie, nie widać w tym świetle, ale Wojtek ma gradówkę czy coś takiego.
Dramat. Albo jęczmień.
A bardziej wygląda to tak, jakby ktoś ci przywalił.
Ale już schodzi. Ale już schodzi.
Bidulku.
Do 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 do.